Hej wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z serii Sleeping Dogs Definitive Edition. A my, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, znajdujemy się tuż przed rozpoczęciem kolejnej misji. Już wam pokazuję na mapce, przypomnę, co to miało być, a będzie to misja OIOM. Jest to kolejna misja fabularna, misja główna związana właśnie z poruszeniem wątku fabularnego w dalszym kierunku. No i ja tutaj sobie dojechałem tak, żeby wam nie pokazywać właśnie tej całej podróży, bo byliśmy dosyć daleko, o ile pamiętacie. Więc teraz rozpoczniemy sobie tutaj zadanko.
You serious?
Wait! Get down here!
Jesus, Ricky, what's happening?
It's the 18K. They're all over the damn place. They're trying to kill Uncle Po.
Shit.
O kurde, ktoś próbuje zabić wujka Po, więc będziemy musieli się szybko tam dostać chyba. Udaj się do szpitala. Dobra, na szczęście tutaj mamy auto, którym podjechałem wcześniej. I to dosyć szybkie, więc teraz śmigamy do szpitala. Więc będzie zadyma, można się spodziewać, że będzie niezła zadyma. Wydawało mi się, że tam policja była, ale nie jestem pewny. Mniejsza z tym, my musimy się jak najszybciej dostać do szpitala. Na szczęście... A nie, czekajcie, mamy 47 sekund. Teraz dopiero to zauważyłem. Dawajcie, dawajcie. Dobra muzyczka jeszcze do tego wszystkiego. Ale praktycznie już jesteśmy przy szpitalu, chyba? 200 metrów. Dobrze, że jednak mamy to auto, a nie inne. Bo podejrzewam, że mogłoby być krucho. A mamy jeszcze pół minuty niecałe. W sumie jesteśmy przy szpitalu już, czekajcie. Tędy. Do samego wejścia autem, dobra. Zdążyliśmy.
Where the fuck is Uncle Po? I don't know.
O kurde, bez sentymentów.
He's over there.
Szukają go, zobaczcie. Szkoda tej kobiety. Pokonaj 18K, dobra. Pokonam, tylko że my, kurde, nie mamy żadnej broni i będzie niezła zadyma zaraz. Ja pamiętam z jednego odcinka, o ile wy pamiętacie, było podobnie, nie miałem żadnej broni i chodziło o to, żeby podejść do nich i po prostu tą broń wyrwać z rąk jednego bandziorów. Dobra, próbujemy może, co? I teraz mi się przydała broń. A i nie dostałem broni, kurde. Masakra, patrzcie się, to jest to samo, co było kiedyś.
Gonna shoot my face off? For some reason, I just don't see that happening.
Nieźle, nieźle. Oni mnie załatwią na bank zaraz. Nie podniosłem broni w ogóle.
Nie podoba mi się to. O nie, serio? Jeszcze z tej strony ktoś? Że oni mnie zaraz zastrzelą, jeszcze mam nie wychodzić ze szpitala. Koniec misji? A czemu? Wyszedłeś ze szpitala, dobra. W takim razie wznowimy sobie od punktu kontrolnego. No to nieźle nam się zaczął odcinek. Słuchajcie, na 100% muszę temu zabrać broń, ale nie wiem, jak to zrobić dokładnie. O Jezus. Dobra, dawaj tutaj mi broń, człowieczku. Teraz tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Shoot my face off? For some reason, I just don't see that happen.
Przytrzymaj. Właśnie o to by chodziło, kurde, że... O, mam broń, mam broń, słuchajcie, jest dobrze. Co prawda gościu zginął, ale czekajcie, tutaj mi zaraz chyba przyjadą. Albo przybiegną następni. Coś to było wcześniej. Że stąd do mnie strzelano. Dobra, jeden jest tam na pewno gościu. Nawet dwóch. Masakra. Jednym strzałem tyle HP mi zabrali? Dobra, muszę sobie nacelować tutaj dobrze. A, to ten chyba wybiegł, zobaczcie. Szyba chyba jest kuloodporna, nie jestem pewny. Przynajmniej tak wygląda. Tamten chyba chce wyjść, ale się zaklinował. No dobra, niech się tam męczy, a ja tymczasem tutaj zabiję gościa. Jednego załatwiłem faktycznie, ale zobaczcie, co się dzieje w ogóle. Strasznie dużo obrażeń mi zadają. Będą teraz pewnie na przemian wybiegać tutaj. Dobra, jeden oberwał, ale jeszcze nie zginął. A tamten? Niech sobie tak jest w sumie. Jest mi na rękę z tym jego zaklinowaniem się. Oj, nie mogę wycelować w głowę w ogóle, chciałbym trafić. Teraz pewnie tamten wyjdzie. Dobra, dostał drugi. Jest jeszcze ten. Dostał. I chyba został jeden jedyny tutaj. Ja bym sobie z chęcią przeładował broń. Chyba tam wpadnę po prostu. Nie wiem, czy mi się to uda, ale żeby nie było. Dobra, wsiądź do windy. Pozbyliśmy się tych gości, ale bym z chęcią jeszcze pozbierał po nich amunicję, o ile taka jest. Chyba nie bardzo. Gdzie jest winda? Tak daleko? Serio? Czekajcie, mam bardzo mało amunicji. Nie podoba mi się to. Statuetka. Znaleziono kolekcjonerską statuetkę. Dobra, fajnie, cieszę się, ale ja potrzebuję wejść do windy, kurczę, tylko że chciałbym sobie uzupełnić po prostu amunicję wcześniej. Dobra, idziemy dalej. Jezus, gdzie są oni? Gdzieś tutaj.
Tragedia. Patrzcie się, co się dzieje w ogóle. Załatwiłem gościa i chyba nawet uratowałem cywila. Tam są następni gdzieś. Co prawda ich nie widzę, dziwna sprawa. Muszę tam sobie pobiec. Czekajcie, czekajcie, bo zaraz oberwę. Ale to sterowanie czasem mnie irytuje. Tam jest jeden gościu. Trafię go w głowę? Ciekawe. No ciekawe, czy obrywa. Myślę, że tak. Dobra, zabiłem go chyba. No to bliżej. Tam jest jeszcze jeden. Dostał. A nam się zregeneruje zdrowie, zobaczcie, bo napełniliśmy sobie żółty pasek. Więc jest bardzo dobrze. Zostało jeszcze chyba dwóch. Przydałoby się tam teraz jakoś wbiec. Słyszę ich, ale nie widzę, niestety. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Dobra, jest jeden tu, zaraz. Jeszcze? Jaki twardziel. Jeden tam. Ładnie dostał w głowę. Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że będzie jakaś amunicja. Jest, proszę bardzo. O kurde, jeszcze tam jest ich sporo. Ciekawe, kto tam jest. Zobaczcie, jaka jest taka poświata wokół gościa. Dziwna sprawa. Jeszcze żyje tamten? Chyba tak. Teraz nie żyje na pewno. Jeszcze tamtemu strzelimy w głowę, przynajmniej spróbuję. Dobra. I został nam jeszcze jeden gościu, ale ja bym sobie poszedł może tą stroną. Tutaj nikogo nie ma. Będzie bliżej. Łatwiej. Dobra, wsiąść do windy. Czyli raczej już po nich. No i co teraz? Zobaczymy. Coś się dzieje, kurczę, ale co takiego? Wyjdź z windy. Oj, nie jest dobrze, słuchajcie. Nie jest dobrze. Ale jak stąd wyjść, co? Halo, halo. Otwórz drzwi siłą, dobra. Oczywiście będzie zadyma, zobaczcie. Żadna nowość. Tam już widać gości jakiś. Dobra, dalej strzelanina.
Ja nie wiem, czy tam nie widziałem jednego strzelby przed chwilką, kurde. Dwóch załatwionych. Kolejny. Załatwiony, dobra. Czyli co, na spokojnie idziemy dalej. No faktycznie, ktoś chyba wali ze strzelby, nie jestem pewny. Kolejni nie żyją, tam jest jeszcze jeden na pewno, bo widzę go nawet. Nawet na minimapce go zresztą widać przecież. W sumie tym się bardziej sugeruję. Załatwiony, mamy regenerację HP. Idziemy dalej. Patrzcie się, mamy nawet latarkę, dopiero teraz zauważyłem. Jesteśmy blisko, tylko ciekawe gdzie teraz. Tutaj?
Whoa, whoa, easy, easy. 18K shut off the power.
Uncle Po is on life support. If we don't get backup power running right away, he won't make it.
O kurde, musimy przywrócić zasilanie, bo wygląda na to, że bez zasilania wujek Po umrze.
Okay, look, there's a control station down the hall. I'm on.
Ponieważ nie będą działały urządzenia, które go podtrzymują przy życiu.
To annoy me.
Dostań się do centrali ochrony, szybko, szybko.
I'll take care of it.
Nie jest tam daleko, mamy 2 minuty. No dobra, ale gdzie oni są wszyscy? Tu jest jeden gościu. Dobra, załatwiony. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma czasu teraz na takie pierdoły, trzeba ich szybko wykończyć i lecieć dalej. Tu jest kolejny. Mamy co prawda wsparcie, ale czas ucieka, to jest najgorsze. O kurde. Nie podoba mi się to, ale jeden załatwiony. Drugi. Koniec, czyżby? Nie mam pojęcia. Tutaj musimy się dostać chyba. Włam się do konsoli ochrony. O kurde, jeszcze musimy coś zhakować.
我普通人嚟㗎咋，做咩對我咁啫？
Dobra, jak to się robi? Szybko, szybko. Pozostałe próby 6. No dobra, będziemy próbować metodą prób i błędów. 9, 3, 4, 6. Błędne położenie. Czyli tak, trójka na pewno gdzieś ma być. Trójka. Te były źle, czyli dajemy ósemkę na przykład tutaj, tu gdzieś damy dwójkę i siódemkę. 3, 8, 2 na pewno. Dobra, tu damy sobie trójkę, tu damy ósemkę, tu damy dwójkę. 8, 2, 3 i na przykład 5.
Dobra, 8, 2, 3, 5, tylko wszystkie są na złych położeniach. 3, 5, 2. Może tak zrobimy, co? Dobra, 2 i trójka, czyli zamieniamy piątkę z ósemką. Tu ma być 5 i tu 8 i powinno być ok. Udało się.
All right, all right.
Dobra, co teraz?
I'm coming back.
Wróć do Rikiego. Wróć do Rikiego i tam już jest zadyma oczywiście, nie inaczej przecież. Teraz tylko trzeba ich pokonać, bo ogólnie jesteśmy już bezpieczni. Wujek Po na szczęście też, tak mi się wydaje. Masakra. Jeszcze się kończy amunicja. No nie, no zabili mnie, słuchajcie. Mam nadzieję, że będziemy zaczynać tutaj. Od tego momentu. Kurde. Oby. Tak jest. Wróć do Rikiego. Dobra, tylko trzeba ich wybić i będzie wszystko w porządku. Gdzie oni są? Amunicji nie mam za dużo, więc trzeba to zrobić z głową teraz. Niech oni rozwalą tą szybę, no właśnie. Ja sobie teraz spróbuję zrobić headshoty. Udało się nawet na jednym. Poczekamy. Niech się... Dobra, dostał i nie żyje. Został tylko jeszcze jeden do zabicia, więc zrobimy sobie to tak. Gdzie on jest? Nie widać go, kurde. Jest tutaj. O ty cwaniaczku. Dostał. Chociaż jak dla mnie to nie był zbyt precyzyjny strzał na headshota, ale okej.
More of them! Over here! I got you covered.
Broń wujka poprzed gangsterami 18K. Dobra. Spróbujemy. Przynajmniej spróbujemy. Masakra. Jeden. Drugi. Ale ja zaraz padnę. Nie jest dobrze. Co to jest tutaj? A, proszę bardzo, wujek Po chyba tutaj jest. Dobra. Zakradniemy się gdzieś tutaj może. Jeszcze co najmniej dwóch ich jest. A ja mam tylko dwie sztuki amunicji, nie jest dobrze. Oho. Patrzcie się, kogo trafiłem niechcąco. To już było przegięcie lekkie, ale okej. Jeszcze jeden gościu został. Mi by się przydała amunicja.
Dobra. Na tym jest chyba koniec. Teraz spróbuję pozbierać amunicję po nich. Patrzcie się, nie ma nigdzie amunicji. A oni przybiegają z różnych stron. Więc nie jest ciekawie. Kilku jest z prawej i ktoś biegnie jeszcze z lewej tutaj do nas. Oj, dużo ich biegnie. Dobra, jeden załatwiony. Ale tu jest ich jeszcze sporo. I oberwałem w dodatku. Kurde, ciężko, ciężko. Tam ktoś był. Dobra, dawaj, dawaj. Trafiłem, trafiłem, ale kurde, oberwałem też. Dobra, kurczę, przydałoby się zregenerować HP, naprawdę. Bo jestem w niezłych tarapatach teraz. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Idzie tutaj! Serio? On mnie zaraz załatwi. Dobra, idą kolejni. Ja pozbieram sobie amunicję standardowo. Dawajcie amunicję, kurde. Gdzie jest jakaś amunicja? Tutaj. Czekajcie, mogę sobie wziąć inny karabin właściwie wziąłem. Dobra. Więc teraz jest spoko. Nie mówcie, że mi załatwili gościa, kurde. Mojego kompana. Dobra, wejdę sobie tutaj do salki. Chociaż tędy nie przejdę. Dobra, muszę być na zewnątrz jednak. Niestety, siłą rzeczy. No, bo mnie załatwią. Nie, tylko nie to. Proszę. Serio? O nie, no naprawdę, misja zakończona niepowodzeniem. Ricky nie żyje. Zabili jednak Rickiego. Myślałem, że nie mogą go zabić. Masakra! Broń wujka czyli zaczynamy jakby tę sekwencję od początku. No dobra. Skoro tak. Jeden załatwiony. Zrobimy to teraz szybko. Ciekawe, mogę w gaśnicę strzelić? Mogę. Ale ciekawe, czy to ich ogłusza, czy coś innego z nimi robi. No i tyle. Nie mam amunicji. Więc przydałoby się, żeby Ricky coś z nimi zrobił. Czekajcie, tu jest jakiś karabin. No weź ten karabin. Dobra, no to wziąłem. Nieźle. Zaczyna się robić problem. Ja chyba ten karabin od razu wezmę tak naprawdę. Dawaj karabin. Dobra. Mamy też sporo amunicji, więc powinno to jakoś pójść teraz.
Oni potrzebują sporo strzałów, naprawdę. Dwóch załatwionych. Tam ktoś jeszcze do mnie strzela spod kąta, ja go nie widzę. Nieźle, nieźle. Wow, patrzcie się. Co się dzieje z moim HP? Jeden. Został jeszcze jeden gościu tam. Dobra. Ci są załatwieni.
They're coming in behind us!
Dawajcie teraz amunicję. Nawet mamy chyba pełną amunicję. Dobra. Trzeba się przemieścić, bo biegną następni. Jeden. Tu jest ich jeszcze kilku. Nie, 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 nie wychodź za zasłony. Przeładuj sobie broń. Tam jest tylko jeden gościu, więc powinno być łatwo. Załatwiony, dobra. Jeszcze ktoś? O kurde, druga strona. Szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Ale się czają, nieźle. Jeden. Drugi. Szybko, zanim Mirikiego zabiją, kurde, no. Trzeci załatwiony, jeszcze jeden został. Dobra. Ile jeszcze fal będzie, co? Czysto. Dobra, czyżby się udało?
I think we're clear. That was close. Nice work.
No, man. We just got lucky.
Where was our backup? Now, who's looking out for us?
<sighs> Fuck. No one ever looks out for you in this town. I don't know, man. Feels like the game has changed. Used to be a brotherhood. There was a code, even amongst rival triads. Now we're killing each other at weddings, even in a fucking hospital. And for what?
Shit. Let's get out of here.
No to nieźle. Faktycznie chłopaki mają rację. Zero sentymentów w ogóle, jakiegokolwiek grosza honoru, można powiedzieć. Tak jak powiedzieli, mordują się na ślubach w szpitalu, niezależnie w jakim miejscu. Jeszcze musimy uciec chyba przed policją, zobaczcie. No dobra.
There's a lot of them.
Powinno pójść gładko, tak mi się wydaje.
I'm beginning to dislike.
Mamy dobre auto z tego co widzę, tylko ciekawe jaka droga będzie przed nami. O, jednak zobaczcie, kurczę, jeszcze będzie strzelanina chyba z policją. Chociaż już, patrzcie się, wyjeżdżamy poza jej zasięg. Aj! Dobra, już tak szybko nie wyjedziemy, jak będziemy w taki sposób jechać. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurczę, masakra. Masakra z tym moim prowadzeniem auta tutaj w tej grze. Chociaż tak naprawdę każde auto prowadzi się inaczej. To zauważyłem. No nie mówcie, że nas zestrzelili. Wow, zestrzelili nas. Dobra. Jeszcze raz w takim razie. Nieźle. Tego się nie spodziewałem. Fajnie, że tutaj zaczynamy właśnie... Znaczy może inaczej. Jest dużo checkpointów, więc...
There's a lot of them. I'm beginning to
Wow, tego się nie spodziewałem też. Jest dużo checkpointów, co za tym idzie, możemy zaczynać misję na przykład... Znaczy ponawiać próbę ukończenia misji. Nie tyle co cofać się do jakiegoś nie wiadomo jakiego kawału z tyłu, do tyłu, tylko po prostu zaczynamy od niedużej odległości, w której właśnie przed chwilką zginęliśmy, czy nie wiem, popełniliśmy jakiś błąd. Ale dlaczego, patrzcie się, co chwilę są te radiowozy i one chyba do nas strzelają? No tutaj gdzieś polegliśmy ostatnim razem. Dobra, ja pojadę teraz tym razem tak, bo skoro przecież tam nas złapano, to wypadałoby zmienić teraz kierunek. Oni też chyba do nas strzelają cały czas, tak mi się wydaje. Chociaż patrzcie się, zgubiliśmy ich. No dobra.
I think we're clear now.
I'm glad you showed up.
Udało się, patrzcie się, wysłać Rickiego w oznaczonym miejscu.
I'll drop you here. Cops might be watching the place. Hey, Ricky, keep it tight. There aren't that many decent guys left in this gang.
Nawet praktycznie ukończyliśmy tutaj pościg w tym miejscu, więc nie musieliśmy daleko jechać.
All right. See you, bye.
Dobra, i misja wykonana w takim razie. Mieliśmy tam kilka, można powiedzieć, trudnych momentów, ale udało się finalnie to ukończyć. I oczywiście do triady wleciało nam najwięcej expa, ponieważ robiliśmy jako triada misję, jako gangsterzy można powiedzieć. Odblokowano powtarzanie misji. Dobra, czyli tak, dostaliśmy kasiorę, raport Wajdaka dotyczący Rickiego Wonga. Wróć do gry. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tę misję. Oczywiście standardowo zobaczymy, co teraz musimy zrobić. Zwróć nefrytową statuetkę, czyli zobaczcie, tym razem będziemy musieli udać się do naszego jakby trenera i poznamy nowe sztuki walki, a właściwie nowe jakieś combo.
No dobra, bo innej tutaj możliwości i opcji nie mamy, jeśli chodzi o misję fabularną. Patrzcie się, i mamy sporo dystansu do przejechania, żeby się tam dostać. Ale oczywiście ja to zrobię poza odcinkiem, bo z tego co pamiętacie, polega to na tym, że dochodzimy do naszego jakby mistrza, dajemy statuetkę na półkę, poznajemy jakąś nową kombinację, nowy cios i dopiero potem będziemy mieli do wyboru dalszy ciąg jakby misji fabularnej. Więc my się spotkamy w kolejnym odcinku już właśnie przy tej misji, jakakolwiek by to nie była. A statuetkę zwrócę poza odcinkiem, bo nic tam się takiego nie będzie działo. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Oczywiście już teraz zapraszam do kolejnego, jak tylko pojawi się na kanale, a was zachęcam do zasubskrybowania kanału. Oczywiście, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, pozostawienia kciuka w górę czy komentarza, dzięki czemu moje filmy dotrą do większej ilości odbiorców. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Na razie wszystkim.